Nowa strategia to przede wszystkim jeszcze większa skala aktywności Polskiego Funduszu Rozwoju. To piętnaście strategii inwestycyjnych i dwadzieścia cztery miliardy złotych, które chcemy zainwestować w ciągu kilku najbliższych lat. A, a wśród takich strategicznych zadań, jakie sobie stawiamy, to inwestycje w rozwój infrastruktury, bo to jest cały czas niezwykle istotna potrzeba polskiej gospodarki. To inwestycje w przedsięwzięcia kapitałowe, potrzeby polskich przedsiębiorców, realizowane w dużo większej skali niż dotąd w postaci Funduszu Funduszy, ponieważ tego typu doświadczenia zbudowaliśmy już w obszarze Polskiego Funduszu Rozwoju Ventures, czyli P F R Ventures, i to bardzo dobrze zaczyna działać, kiedy Polski Fundusz Rozwoju inwestuje wspólnie z podmiotami rynkowymi w konkretne cele inwestycyjne. Czyli nie tylko my inwestujemy środki, ale robimy to wspólnie z innymi partnerami. Tutaj przykładem też jest terminal D T C, gdzie zainwestowaliśmy wspólnie z dwoma innymi partnerami, których do tego projektu pozyskaliśmy. Kolejny obszar naszego zaangażowania to jest, to są samorządy i rozwój infrastruktury samorządowej, nie tylko w postaci inwestycji kapitałowych, ale także w postaci tworzenia platformy do rozwoju Smart City, a więc zapewnienie samorządom wszechstronnego rozwoju w obszarze innowacji, nowych technologii, ale przede wszystkim takich działań, które służą zwiększeniu komfortu życia mieszkańców. Szukamy także możliwości zaistnienia w tych obszarach, które, gdzie występują ewidentne luki i dlatego z pewnością znacznie mocniej wejdziemy w obszar odnawialnych źródeł energii. I tutaj w przeciągu kilku tygodni myślę, że będziemy w stanie przedstawić już bardziej szczegółową strategię, jak chcemy inwestować. Natomiast na pewno będą to inwestycje nie ograniczające się do elektrowni, czyli elektrowni fotowoltaicznych, biogazowni, farm wiatrowych, ale chcemy także wchodzić w rozwiązania technologiczne, które będą wspierały polskie firmy i polskie rozwiązania właśnie na tym szeroko rozumianym rynku O Z E. Niektórzy to nazywają rynkiem cleantech, czyli czystych technologii. Też istotnym obszarem pozostaje dla nas mieszkalnictwo, ponieważ trzy kwartały temu przejęliśmy spółkę B G K Nieruchomości, to się teraz nazywa P F R Nieruchomości i tutaj mam nadzieję, że ze zwiększoną energią spółka będzie realizowała swój program mieszkaniowy. Tam jest w planach W najbliższym czasie uruchomienie projektów na sięgających pięćdziesięciu tysięcy mieszkań. Kolejnym takim obszarem to jest obszar innowa-, innowacji i tutaj <clears throat> to jest cały czas infrastruktura inwestycyjna w postaci chociażby tego, co jest właśnie we wspomnianym P F R Venture, ale to jest także tworzenie pewnego ekosystemu przyjaznego innowacjom, przyjaznego temu, żeby młodzi ludzie zakładali swoje firmy, nie bali się inwestować, nie bali się stawia-, stawać na własnych nogach. Dlatego też kilka projektów P F R-u skierowanych do właśnie tego najmłodszego pokolenia inwestorów. Mamy swój departament innowacji, on się teraz jeszcze dodatkowo będzie rozwijał o konkre-, o kolejne nowe kompetencje. Chcemy tworzyć przyjazny klimat do tego, żeby kiedyś ci ludzie stali się także klientami tej części inwestycyjnej Polskiego Funduszu Rozwoju. I też last but not least można powiedzieć, ale oferta już bardziej C S R-owa skierowana do najmłodszych, a więc tych, którzy w przyszłości może po skończeniu studiów zajmą się działalnością biznesową, czyli do dzieci i tutaj do młodzieży. I tutaj otwieramy w najbliższym czasie Centralny Dom Technologii, a więc takie miejsce, gdzie będzie można zapoznać się z różnego rodzaju rozwiązaniami technologicznymi, innowacjami w sposób przyjazny, nowoczesny, taki, który mam nadzieję zachęci tych młodych ludzi do tego, żeby myśleć o tym, żeby może właśnie, może kiedyś też założyć swoją własną firmę, albo myśleć innowacyjnie, myśleć inaczej, odchodzić od stereotypów. Więc ta nasza oferta edukacji rynku zaczyna się bardzo wcześnie. Zresztą edukacja, no to także wspomniany też dzisiaj podczas konferencji wątek P P K, niezwykle dla nas istotny, gdzie z jednej strony to jest tworzenie infrastruktury pod pracownicze plany kapitałowe, ale z drugiej, a może przede wszystkim em, y, najważniejszy dzisiaj cały czas, to jest jeszcze obszar informacyjny, bo my komunikujemy P P K na rynku od niecałych pięciu miesięcy, a trzeba powiedzieć, że to nie jest promowanie czegoś, co jest ogólnie znane i trzeba po prostu nadać temu większą rangę. To jest budowanie świadomości zupełnie nowego produktu. A trzeba przyznać, że po tych czterech i pół miesiąca już mamy spore doświadczenia i spore sukcesy, także myślę, że tę dynamikę informowania rynku o P P K utrzymamy.